Karetka przywozi do szpitala Agnieszkę Wyrwę. 45-latka jechała z partnerem, z którym spotyka się od 3 miesięcy. Kobieta jest samotną, nadopiekuńczą matką 14-letniego syna i 17-letniej córki. Dzieci, które nie potrafią same o siebie zadbać, nieustannie wydzwaniały do pacjentki, co tak rozproszyło kierowcę, że wpadł w poślizg.
No niestety.
Panie doktorze, co to może oznaczać?
Mogło być złamane żebra, mogło też dojść do uszkodzeń narządów wewnętrznych. Czy pani jest w ciąży?
Nie, nie, na pewno nie.
Dobra, wykonałem pani tomografię komputerową, prześwietlenie odcinka szyjnego kręgosłupa, prześwietlenie klatki piersiowej, USG jamy brzusznej. Podajmy pani jedną ampułkę hioscyny, dobrze? I 100 mg paracetamolu przeciwbólowego.
Do pacjentki ponownie dzwonią dzieci.
Halo? Olga? Córeczko, co się dzieje? Proszę cię, uspokój się. Wszystko jest w lodówce. Wyjmij patelnię, rozgrzej olej. Co tam tak głośno? Nie kłóćcie się. Mieliśmy z Wojtkiem wypadek. Jesteśmy w szpitalu na Biskupińskiej. Tak, dobrze, dobrze, w porządku, tylko zjedzcie najpierw obiad.
Do szpitala przyjeżdżają dzieci pacjentki, która miała wypadek samochodowy.
Dzień dobry.
17-letnia Olga i 14-letni Kacper Wyrwa. Nastolatkowie przyzwyczaili się, że nie mają żadnych obowiązków i wykorzystują mamę, by wszystko za nich robiła.
Ja z tobą powiem z Wojciecha. Po ja nie mogę.
Nie chcą, żeby się z kimś związała, bo uważają, że wtedy skończy się ich wygodne życie.
Kacper, gdzie ty idziesz? Przecież kobieta powiedziała, że tam. Wchodzi do naszego życia z buciorami, masakra jakaś.
Ja uważam, że on nie jest taki zły, ale przez tę głupią wycieczkę jestem głodny, bo ty nawet obiadu nie umiesz odgrzać.
Wiesz co, odczep się. Też masz dwie ręce, mogłeś się tym zająć. Ja mam teraz inne rzeczy na głowie.
Córka pacjentki jest niezadowolona z obecności partnera matki. Nie podoba jej się, że to dla niego mama dzisiaj zostawiła ją i brata.
Jest na badaniach. Ale ona zaraz wróci. Kacper.
Tymczasem 46-latek chce szczerze porozmawiać z dziećmi i uzmysłowić im, że ich mama zasługuje na odpoczynek.
Nie. Słuchaj, jakbyś chciał, to możemy kiedyś pójść razem na basen.
No w sumie czemu nie?
Albo nie, chodźmy gdzieś we trójkę, na przykład chodźmy na kręgle.
Nie znoszę kręgli, tam trzeba chodzić w butach po innych ludziach, to obleśne.
No dobrze, no to w takim razie może byśmy coś zrobili razem. Słuchajcie, mama cały czas gotuje dla was, to może byśmy dla niej coś zrobili, na przykład kolację. Na pewno się ucieszy. No w ogóle się nie będzie spodziewała tego.
Wiesz co, mnie jest dobrze jak jest. A poza tym mama lubi gotować, się nas troszczyć, nie potrzebujemy żadnych zmian.
No ale przecież
Poczekamy na zewnątrz. Zrobię wszystko, żeby mama przestała się spotykać z Wojciechem. Chcę, żeby była w domu, żeby było jak zawsze. A poza tym ja nie chcę gotować, sprzątanie mnie obrzydza, a na bank to by było na mojej głowie, gdyby ona zajęła się nowym życiem.
Odwołamy wyjazd przez to, co się dzisiaj wydarzyło.
W początku to był głupi pomysł, mówiłam ci.
Ach, chwila, odłożymy go do momentu, dopóki nie będę mieć pewności, że sami dacie sobie radę.
No ale co masz na myśli?
Słuchajcie, Wojtek uświadomił mi dzisiaj, że traktuje was ciągle jak małe dzieci, a wy jesteście już prawie dorośli. Najwyższa pora, żebyście w końcu zaczęli pomagać mi w domu i żebyście Trochę się usamodzielnili.
Ale ty chcesz, żebyśmy zaczęli gotować?
I sprzątać? Widzisz, mówiłam ci, że tak będzie. Teraz mama będzie ciągle poza domem i wszystko spadnie na nas.
Ja nie spodziewałam się takiego wybuchu. Ja nie mogę teraz myśleć o sobie. Muszę myśleć o dzieciach, o tym, żeby im było dobrze. A Wojtek... Będę się musiała z nim rozstać, chociaż na jakiś czas. Mam tylko nadzieję, że on to zrozumie.
Zawiedziony mężczyzna, z którym przed chwilą zerwała 45-latka, czeka na wypis ze szpitala.
Co się stało?
Nie. Rozmawialiśmy, no właściwie ona podjęła decyzję, że nie będziemy się spotykać.
No cóż.
Słuchajcie, ja wiem, że to uknuliście, ale tak szantażować własną mamę, która robi dla was wszystko, dla własnej wygody, nie rozumiem tego. Nie wstyd wam?
No.
Boimy się, że jakby mama ciągle się z tobą widywała, to wszystko byłoby na naszej głowie.
Ale ona chciała tylko mieć chwilę dla siebie. Całe życie wam poświęciła i co? Nie może mieć chwili oddechu?
Wojtek ma chyba rację. W sumie cały czas mama wszystko za nas robi. Nam jest z tym dobrze i myślimy tylko o sobie. Ona chyba naprawdę chciałaby z nim być. Mamo, ja nie chcę być sam z Olgą.
Dzieci, to nie jest pora na kłótnie.
Mamo, ty nie możesz mieć złamanych żeber, przecież my domu bez ciebie nie ogarniemy. Ja nie mogę sprzątać, uczyć się i jeszcze do tego wszystkiego gotować.
Olga, to nie jest koniec świata.
Mogliśmy nie wywalać Wojciecha, on by nam pomógł, opiekowałby się tobą przynajmniej.
Proszę wrócić. Co takiego? Przecież mówiłaś...
Wiem, co mówiłam, ale wtedy no nie wiedziałam, że będziemy się musieli tobą zająć. Chcieliśmy, żebyś była w domu, żeby było jak zawsze i żebyśmy nie musieli nic robić, ale teraz to bez sensu.
Wojtek miał rację. Skrzywdziłam moje dzieci, wyręczając je we wszystkim. Ale pora, aby zrozumiały, że ja nie jestem pomocą domową, tylko mamą, która też chce być szczęśliwa. W końcu do mnie dotarło, że mnie wykorzystywali. No, ja pomogę im się usamodzielnić i mam nadzieję, że Wojtek mi wybaczy i da mi jeszcze jedną szansę, bo ja chcę z nim być. Jest mi przykro, ale to moja wina. Ale dosyć tego. Ja teraz potrzebuję czasu dla siebie.
I Wojtka też, prawda?
Tak, i dla Wojtka też. Zależy mi na nim i chcę się z nim spotykać. Wy macie swoje życie, ja chcę mieć w końcu swoje.
No, racja. Głupio mi, że tak się zachowaliśmy.